Witajcie, moi kochani, w H jeden Z jeden. Poczekajcie, nie wyłączajcie jeszcze tego filmu, mam jeden przekonujący argument, właściwie dwa, do tego, żebyście pozostali. Pierwszy to cycki. Natalia, cześć.
Cześć.
Okej, moi drodzy, e, drugi to ja i H jeden Z jeden samo w sobie, które jest bardzo interesującą grą i na pewno wam się spodoba, jeżeli jeszcze nie znacie. E, no i teraz te powody, dla których moglibyście wyłączyć ewentualnie filmik, ale myślę, że możecie jeszcze pozostać, czyli Jakub Gicz,
Zamknij mordę.
e, Mikołaj Nowicki
Eee,
i Hanys, nie pamiętam, jak się nazywa, ale jest Hanys.
Elo.
No dokładnie tak i kontynuujemy, moi drodzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak szybko dla synchronizacji.
Nie kontynuujemy.
E, mamy bardzo chujowy spawn e, i nie wiem, gdzie lecimy, lecimy z lewej strony na miasto, to, tak bym proponował. Słuchajcie, H jeden Z jeden to gra z lewej strony, tam jest miasto.
Jakie miasto? A, tam! To jest tam,
Aha, no, no,
Tak,
no.
widzę.
tak, tak, tak. E, to gra survivalowa, musimy przetrwać. Mamy sto jedenastu graczy przeciwko sobie, jesteśmy w ekipie pięciu osób. E, zobaczymy, jak nam pójdzie.
Do domku.
Być może dobrze. Ej, kempingi są pode mną, to ja polecę tutaj tu na kempingi. Mm, ogólnie chodzi o przetrwanie. Mm, chodzi o to, żeby zostać jak najdłużej i najlepiej wygrać. E, no i to tak w skrócie. Dobra. E, gdzie jesteście? Bo widziałem, ktoś lądował w lesie, Hanys jest koło mnie.
Kempingi.
Hanys, zostaw to. O no, ty szmat.
Nie, ja ląduję.
E, hangar, ale uciekam stąd, bo ktoś to był.
Elo, jestem.
No, widzę cię, bo tak.
O, no właśnie. I lecimy do góry. Chodź do góry.
No, bo tam był jakiś domek gdzieś coś tam.
Czy ktoś koło nas jest? A, to ty.
To ja jestem.
ja jestem w kempingach.
Dobra.
Nie ma, nie ma nas. Nie ma, nie ma, nie ma nas.
Ej, gdzie jesteście? Bo musimy się spotkać. My jesteśmy tu we tru-, we tru-,
Kempingi.
F sześć.
No w kempingu. To idziemy do tych domków?
we troje.
Do domków idziemy?
Tak, idziemy tam, no.
Ja jestem F sześć i biegniemy na ostatni most.
Dobra, to wy sobie radźcie we dwoje, później się spotkamy.
Poradzimy sobie jakoś.
Chodźcie, gdzie jesteście? Hanys. Dobra, lecicie, dobra.
Do tobą jestem zawsze.
Okej, słuchajcie, mamy mapę. Na tej mapie później pokaże się safe area, jeżeli dotrwamy, a mam nadzieję, że dotrwamy. E, I słuchajcie, jeżeli chcecie więcej H jeden Z jeden, zostawcie łapkę w górę. Ci, którzy śledzą mnie na Snapchacie, na pewno wiedzą, że od jakiegoś czasu się wciągnąłem w tą gierkę e, na dłużej i e, sobie pogrywamy. Słyszę strzały. I prawdopodobnie na...
Ja też.
jeden dwadzieścia pięć, słuchaj, strzały.
Mhm. Nie no, tak na, w drugiej minucie tak słychać strzały.
Czekajcie, lornetki.
Dobra, widzę, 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 widzę.
Użyjcie lornetkę.
Nie, ja widzę gościa. Dawaj, przebiegamy przez tą drogę i lecimy do domków. Trzeba na szybko.
Dobra.
Znaczy, głupio, że jesteśmy w takich miejscówkach, gdzie jest dużo ludzi.
Mm, Giczu, chyba się zgubiliśmy.
Coś wybuchło.
Czekaj, bo ja nie, nie wiem, gdzie jest.
Nie wiem, coś, coś wyjebało.
O, tu jest jakiś most.
<laughs> O, tu jest.
Tylko czy jest to jakiś domek, czy cokolwiek?
Tak.
Halo?
Rzeczywiście, coś wyjebało przed chwilą.
Mm, poczekaj chwilę, stajmy tu na chwilę.
No.
Zobaczmy. Jak na to oczywiście... Nie skacz na mnie!
Patrz.
<laughs> Nie zablokowałem.
Dobra, widzę gościa, jest naprzeciwko nas w y, chacie.
To ja jestem tam.
<clears throat>
Przeciwko.
Strzelają do mnie. Kurwa.
Dobra, za... O Jezus Maria, nie spadnij tylko. <laughs> Y, dobra,
No.
Hawie.
zobaczmy.
No i zabili mnie.
Gdzie?
Nie zabili cię, żyjesz przecież.
To w twoim domku.
Gdzie żyjesz?
Skaczemy do wody.
Nie, wiesz co, raczej nie przeżyjemy.
Serio? W moim domku. Ej, pomocy, kurwa, ktoś jest koło mnie.
Kurwa, ludzie tu są.
Skam w ogóle.
Adam.
Dobra, chodź na most, na most, tak.
Chodź przez ten most może, co?
Help me, kurwa!
<laughs> Biegniemy.
<laughs> I oni tam coś gadają.
A, taki, taki lifehack, nie?
Ale zginął.
Jak biegniesz i naciśniesz alt, to widzisz z tyłu, nie?
Cicho.
O.
O, to są Francuzi koło mnie.
No to oni są.
No wiem! Ja się boję wyjść stąd w ogóle, stary.
Nie wychodź.
Już po grze? <laughs>
Spierdalam stąd, kurde.
G G L Play. Jest tu cokolwiek.
O, jesteś koło mojego deda.
No, to oni se tu gadają, ja spadam stąd, kurde. Giczu! Natalia, gdzie wy jesteście?
Biegniemy do ciebie, chyba.
Daleko gdzieś.
Szulia, przebiegam przez drogę, nie wiem gdzie biegnę, ale staram się uciekać stąd, jak najdalej się da.
A my jesteśmy właśnie na jakiejś drodze. Zgubiliśmy się, Giczu, to był twój pomysł.
Brawo!
<laughs> Nie! Aha, najlepiej na mnie zwalić w ogóle. Ja tu nie wskoczę nawet, co za tragedia.
Biegniemy prosto. <clears throat>
Dobra, tu nic nie ma. Tu są drzwi.
Tam może coś na tej górce będzie.
O, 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 mam Magnuma.
O, laga mam.
Ej, oni się strzelają cały czas non stop.
No to za lagi.
No to zostań tam.
Tam jakieś kempingi, jak pamiętam, były.
Jesteśmy na F sześć.
Jakieś kempingi.
Dobra, e, zakładamy hełmik.
No tu jakieś kempingi.
Dobra. Gdzie jesteście?
O, kempingi tam są.
Gdzie? O, faktycznie. E, otwarte drzwi chyba, wiesz?
Trudno, bo zbieramy jakieś śmieci.
No to gówno znajdziemy, o to chodzi.
Przynajmniej bandaże zrobisz z czegoś może.
No w sumie, może.
Czemu ja cały czas przechadzam się po tym tutaj sam? To nie zadowala mnie w żadnym stopniu.
No to, przy, no to przybiegnij do nas.
Nie wiem, gdzie wy jesteście w ogóle.
No na F, F pięć już. O, łuk!
Mam łuk, zobacz. I...
O, my z tego strzelać?
Ja jestem na E pięć. Taka jest różnica.
Hej, pa, pistolet.
O, widzisz. No, mówiłem, że coś tam jest.
Zrobię też bandaże.
Coś tu znaleźliśmy.
Zobaczymy.
Mama kacza, ej, guys, mama kacza.
Mam tylko piętnaście naboi.
Jest elegancko, mama kacza.
To dobrze. <clears throat>
Dobra, mam military backpack. Ej, przyjdziecie do mnie, czy mam...
Znaczy, przyjdziemy oczywiście za chwilkę, jak tylko...
No, już biegniemy.
<laughs> Dobrze! Ej, i, i zobaczcie, teraz tak, mamy safe area, czyli te, te coś, to zielone.
<laughs>
Na dole, z prawej strony, tam z prawej strony mamy E pięć.
Co to jest w ogóle? Ty, to ty biegnij do nas. Ty biegnij do nas.
Słuchajcie, mamy E pięć. E pięć znajduje się w tym miejscu, więc muszę iść, iść na południe, czyli muszę generalnie wyjść z tych domków, bo później tutaj będzie toxic gas, który będzie mnie zabijał. Ale mam jeszcze sześćdziesięciu dwóch, mamy sześćdziesięciu dwóch graczy, którzy prawdopodobnie gdzieś będą na mnie jeszcze mogli kampić.
Mhm.
Więc to nie jest fajnie.
F pięć.
<laughs>
Musimy gdzieś zmierzać coś, tu jest strasznie.
Gdzie wy jesteście, guys?
Jeszcze na F pięć. Yy, chodź, podejdź tutaj.
Uf, uf.
Mm, podnieś.
Na F pięć?
Tak, F pięć.
Podnieś.
Muszę lecieć na południe.
<laughs> Podnieś.
Mam.
No i, no i git.
A i do góry z prawej strony macie oczywiście wskaźniki kierunku.
Dzięki.
Na S biegniemy.
Nie biegnijcie, poczekajcie za mną.
Tak? No to ale ty nas nie znajdziesz.
Nie, biegniemy bez ciebie.
Zależy gdzie jesteś, gdzie jesteś, powiedz mi.
Na E pięć w tych domkach.
Stary, my nie będziemy na ciebie czekać, my nie mamy nic.
Na E pięć. No właśnie, my nie...
Nic nie macie!
No nic, <laughs> mamy łuk i
No ja mam
Jaka
pistolet.
łuk i kask.
bieda!
Mam pistolet z pieście, pie, piętnastoma nabojami.
Jaka bieda, oni nic nie mają.
Gdzie biegniemy? W którą stronę? Bo nawet nie wiem.
E, znaczy ogólnie to ja widzę, że... Powiem, że nie...
O ciu.
Samochód spierda- spierdzielamy. Chodź.
Spokojnie, możesz klnąć, jeżeli ci to pasuje.
Ale w złą stronę biegniemy, więc musimy jakoś wrócić.
Dobra, bo ja...
Tu, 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 tu. Jakoś tędy. Na S biegniemy.
Ja sobie jeszcze przeszukuję tutaj i tak te chaty.
Oki.
No, prze przeszukaj, może coś dla mnie znajdziesz.
No czy no wielkie G tu jest tak naprawdę.
To zawsze coś, stary.
Poza tym, poza tym, <laughs> tak.
Pamiętaj, pamiętaj, że nikt nie ma gorzej niż ja. Mam pistolet z piętnastoma nabojami.
Nie no to zawsze coś, nie?
No, ja mam gorzej, bo mam łuk.
<laughs> Ale...
Ja miałem gorzej.
Z siedemnastoma łuk tymi. Strzałami.
Dobra, ja sobie przeszukuję
Słyszę
Może jakimś
tutaj.
dropa.
fartem na nas zrzut spadnie, bo czy coś.
Wątpię, Gicz, nie licz na to.
Y...
Zamknij się.
Już spadłeś? Ojej, no. Czekaj chwilę.
No, a czemu nie?
Ej, bo dropa nie widzę, gdzie on jest.
Ej, dobra. Biegnę do was. Olewam ten, te tereny domków,
Tam gdzieś leci.
Pod słońcem jest.
spadam stąd.
No.
Uuu, słuchajcie, na razie nie ma emocji, nie wyczuwamy, wiecie, nie mamy pojazdu w
Torbę daję. Dawaj, chodź.
No czekaj, bo chcę zobaczyć dropa.
ogóle, jest lipa.
Ale...
Jest drop koło was?
Nie, no właśnie chcę zobaczyć, gdzie on dropie, ale kurde, słońce.
Nie.
Ach, to słońce w grze.
Gdzie strzelają?
Ej, ej, Gici, spadaj.
Boję się.
E, nie spadaj, <laughs> Boże, nie padaj.
Trzymajcie się, kurwa, ja już do was biegnę! Lecę na ratunek! Tylko nie wiem, gdzie wy jesteście, <laughs> taki jest problem.
No właśnie ten. Nie wiem, jak będziesz... Jesteś na E nadal?
Na E sześć, biegnę tą rzeką. Widzisz tą rzekę?
Na E sześć. Ej, widzimy to... Znaczy, widzę, Boże. <laughs> Ta rzeka gdzieś tu jest. Ej, Giczu, gdzie była ta woda? Gdzieś tam, nie?
I tam.
Gdzie była ta woda?
<laughs>
Tu jest ta woda.
Ja biegnę na południe tą rzeczką taką, ale nie, no nie wiem, no generalnie staram się do was jakimś cudem się dostać.
No to ten. A, a widziałeś taką jakby autostradę albo długą drogę, czy jak to można nazwać?
Nie wiem, biegnę rzeką, tu nie ma autostrady.
<laughs> Ale koło obok. Nic?
Nie wiem, no nie ma nic koło mnie, ja tutaj, no mówię, biegnę, biegnę na południe.
Kurde.
Zjem se porzeczki.
Giczu, gdzie jesteś? A, tutaj.
Tu.
E, Przydałoby się, żebyśmy weszli tam na górę, nie? Mm.
Przydałoby się, żebyście za mną poczekali, bo tak będziemy razem raźniej.
Ale ty jesteś na F sześć, my jesteśmy...
E sześć.
Znaczy ty jesteś E sześć, no właśnie, my jesteśmy na F sześć. To weź biegnij w naszą stronę na... To będzie W?
Najpierw muszę wbiec na górę, bo...
<laughs> Która to będzie strona?
No jakieś W czy coś.
Tak, W.
Ej, no, tu jest ta rzeka i, i tu
W N W.
Dobra, biegnę do...
jest, tu jest woda.
biegnę tam. Dobrze, biegnę tam.
I my jesteśmy obok wody.
Kurwa, ale jak zginę, to wa wam zajebie normalnie gongole, nie?
<laughs>
Dobra.
Yy, Giczu, czy tam jest jaskinia? Czy mi się zdaje?
Czy wy jesteś... Widzicie tą sosnę?
Tam jest ja... Nie wiem.
To
Widzicie sosnę?
Możemy iść.
sosnę?
Na środku tej wody.
Czekaj.
Ej, utopię się.
Sosna na środku wody.
No biegnę do was, tak? Miałem biec na W.
Na środ... ale...
No to biegnę na W.
Nie, sorry, biegnij na E.
No to E?
E? Dlaczego? Bo się zastanawiam. Ty jesteś na F, na, na E, a my jesteśmy po twojej...
Czekaj, no na północ. Gdzie, gdzie wy jesteście?
Ja nie znam to.
Z prawej strony jesteście.
<laughs> Jesteśmy F.
No to na E!
Ej, bombowce!
Czemu mi tak powiedziałaś?
No, no to E, no bo ja nie...
Na W. Ja nawet nie sprawdziłem, gdzie to F sześć jest. Uwierzyłem ci na słowo. Oszukałaś mnie.
Nie, nie oszukałam cię, tylko moja głupota.
No i widzicie, tak to, tak to jest z kobietami, słuchajcie. Nie ufajcie kobietom. Jakub Gicz, powinieneś przejąć kontrolę nad nią.
Moja matka.
No i to też.
Ja od niej uciekam, w ogóle ona jest dziwna jakaś.
<clears throat>
Ona łazi w leginsach i z cyckami macha mi tu.
Poczekaj za mną. No bo to widzisz, to kobiety są.
Ja się jej boję. Chowam się.
Okej, smutek.
O kurw.
Ła, straciłem jeden H P. Ej, gaz jest...
Ej, my jesteśmy w ogóle bezpieczni.
No ja też nie wiem, czy jestem E sześć. Nie, no ja chyba jestem bezpieczny.
Jesteś bezpieczny. Nie, żartuję, nie wiem. Ale zanim cię gaz zabije, <laughs> no to kurde.
Nie wiem, zanim gaz się do rozprzestrzeni, to no właśnie.
Y, tam jest skrzynka, czy to jest tak skała wyglądająca jak skrzynka?
Kała.
A, no to fajnie. I to nie było żadnej jaskini?
Musimy się dorwać do jakiegoś pojazdu, słuchajcie, to jest
Nie.
Musimy się dorwać do broni.
priorytet.
Nadal mam piętnaście, ale ja mam piętnaście naboi.
Ja mam! Ja mam! Aha, no to tak słabo macie, nie?
A ja mam łuk.
Trochę.
Bombowiec.
Ja mam super gicz, po prostu żyć nie umierać.
Bombowiec! Strzelam w niego, gdzie on jest? Kurwa, gnoju.
Słyszę go.
G Z.
Piznąłem mu w czoło chyba.
<laughs>
Marnuj amunicję, dużo ci
Ze strzały.
Dobra.
zostanie.
Gdzie jesteś?
Czekaj, no biegnę.
Oj. Ale gdzie? <laughs> Ale, ale rzeką czy nad?
No nadal nad tą wodą, no nie mogę.
Aha, na górze.
No bo nie mogę wyjść na, na razie.
Yy, Giczu, musimy wejść na górę.
Biegnę.
Ja ją obiegam, ale tu nie ma wyjścia na górę.
Nie biegnij do mnie, tylko na górę wejść.
Dobrze.
Ale bo, bo my jesteśmy w rzece, a to mus, trzeba wejść na skałę na górę, nie?
Ej, czekajcie, strzelę. Powiecie mi, czy słyszeliście strzał, co?
Nie.
No to już strzelaj.
No był już, dwa razy.
Aha.
Nie. <laughs> Nie.
No to jesteś obok.
<laughs> Czekaj, ja biegnę na E, no a wy gdzie biegniecie? Jak biegniecie też na E, to się nie znajdziemy nigdy.
Nie, nie.
No nie, nie biegniemy na E, tylko ja próbuję wejść na skałę. Na, znaczy, no właśnie Giczu ucieka.
Ja biegnę na E.
Nic, nic nie wiem, nic się nie dowiem, moi drodzy, no nie, nie wiem nic.
My biegniemy na W.
Bombowiec.
Będzie dobrze, jak wejdę na tą górę i później pójdzie z górki.
Biegniecie na W?
Tak.
Tak.
To dobra.
No Giczu, chodź.
Chcemy wejść na...
Chcemy wejść na górę.
No właśnie.
Żebym ja chociaż wasze strzałki widział, a tak to na razie nic nie mam. To jest bardziej chowanego, <laughs> słuchajcie, niż
E, dobra. Ej, weź tam obczaj. Giczu, gdzie jesteś?
normalna rozgrywka.
Giczu! A, tu, dobra.
No.
E, idź obczaj tego wana.
Wiem, że to pewnie nic nie znajdziesz.
Co?
No tam samochód, widzisz?
Ja się zastanawiam, jak to mam wyjść w ogóle z tej wody.
Samochód!
Ale on nie działa.
Jestem na F sześć już.
F sześć? No to biegnij jeszcze troszeczkę. Kurde.
Ale przy wodzie.
Nie! LOL!
Padła sierota.
Nie, nie, nie straciłam H P. Kocham tą grę czasami.
Żyjecie?
Yy, biegniemy w twoją stronę?
Kurwa.
Tak jakby?
No, staram się wyskoczyć na razie.
No ja skaram...
O.
Halo!
Skaram. Staram się.
Niech mnie ktoś wpuści na górę.
Boże, Giczu, Giczu, zdejmij koszulkę, bo...
Halo. Czemu?
O!
<laughs> Bo następnym razem cię zastrzelę.
Proszę. No wskakuj, wskakuj, stary. Nie, nie.
Czemu mam ją ściągnąć?
No bo ci nie pasuje prosto, brzydka jest bardzo.
Wskakuj, kur...
<laughs> Nie pasuje mi już.
O, jest, dobra.
Stylizacje, kurde, się znalazły jakieś.
Jestem na F sześć i biegnę na E, ale nie wiem, bo jestem w lesie, więc nie wiem, gdzie to jest.
No w lesie jesteś?
Przyznaj się, że chcesz mnie zobaczyć bez koszulki.
Podobno jesteś umieśniony. To czemu nie?
O, proszę.
Co ci to po...
<laughs>
Masz fajny tyłek, by the way.
O, no to cóż to za wyznania.
Ja...
Słuchajcie, tu się za chwilę miłości jakieś narodzą. Ej, dobra, gdzie ja mam biec, bo jestem w lesie.
Nie wiem, ja biegnę, chcę na górę. Ała, w ogóle spadłem.
No ja to właśnie też.
Gdzie ty jesteś, dziew...
Na górę? F sześć?
<laughs> Tu, tu, tu jestem.
Aha, to wy biegniecie na południe.
Gdzie?
Nie, nie biegniemy na południe. Znaczy, gdzie... Nie, my jesteśmy na S W.
Tu jesteś.
Znaczy, ja próbuję nadal wejść na górę, więc wiesz.
Ja nie wiem, jak was znaleźć.
Giczu,
Jeżeli
Tu!
podsadź mnie.
jesteście na F sześć, to się...
Tu wejdziemy.
Ej, ale może tak się określicie, gdzie jesteście.
Tutaj.
<laughs> Powiedz, jest... Oj, jesteśmy na E sześć.
Na E sześć!
<laughs> Poczekaj, stój tam, gdzie jesteś.
Nie, ja spierdalam, bo wy po, źle poszliście, ja już wam nie ufam.
Stój.
Gincie sobie tam.
<laughs> Nie no, poczekaj.
Nie, bo wy, nie wiem co...
No ale my już do ciebie biegniemy.
No, najpierw jesteście F sześć, ja jestem F sześć, wy jesteście E sześć, więc...
Giczu, help. Ale patrz, już jesteśmy na górze.
Mam wała.
No bo my jesteśmy kroków od...
Idziemy do ciebie.
Nie, spadajcie.
Jesteś w lesie, tak?
Nie,
Co wy mieliście z
Jesteś w lesie?
nie.
geografii?
Idę na, gru-, ten, na, na górę, bo wy kurwa się dogadać nie potraficie.
No to chodź na samą górę, bo my właśnie biegniemy. Jesteśmy znowu na F sześć. Więc wiesz.
Ja jestem F siedem już.
Ja pierdolę. Dobra, Giczu!
Co robimy?
Wracaj!
Biegnę!
Wracaj, biegniemy w dół teraz znowu.
No to biegnijcie sobie na dół, ja, ja mówię, ja lecę na górę, ja chcę się dostać na szczyt i tyle.
Skoro biegniemy tam. To jest na F sześć.
Dobra, nie, tak naprawdę poczekam za wami.
Znaczy F
Gdzie jesteście?
Biegniemy na S E, czyli w twoją stronę, ale też w dół.
Jestem na F siedem, na F siedem, o tak. Jak będziecie F siedem wbiegać, to powiedzcie. To ja się, ja się zdążę napić teraz, słuchajcie.
E siedem, no to tu... No to w dół, tutaj Giczu. Giczu!
Mm.
Biegnę!
Wiem, co zrobię. Przybiorę sobie koszulkę. Prawda, tutaj.
A, bo już się rozbieram na odcinku, tak?
<laughs>
Ale nie, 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 w grze koszulkę. Zmienię sobie buty, zmienię sobie rękawiczki.
Ja i tak mam fajne spodnie, więc...
O.
F sześć.
Ona ma fajne leginsy teraz.
No.
Dobra.
Fajny tyłek w nich jest.
Jesteście na F siedem czy nie?
F sześć jesteśmy i próbujemy znowu wejść na górę.
Ale jesteście na południe, czy gdzie mieliście biec na E, a wy znowu zmieniliście kierunek, debile.
O to cho...
Pokój się.
<laughs> Ej, ja driftuję na skalę. Jak tam weszłeś? A, nie weszłeś. Ej, driftuję.
Nie weszło.
<laughs>
Tu wejdę, patrz. Tam trzeba wejść. Albo nie. Ale
Gdzie?
Jesteście na F sześć?
spróbuję.
F sześć, no.
Tak.
No próbujemy na górę wejść cały czas.
Te góry są jakieś porąbane.
Oni mnie irytują, nie wiem, nie wiem jak was, ale oni mnie irytują, więc możecie napisać w komentarzu.
Ja chciałem zostać góralem i nie pozwolę.
Ej, ja tam jestem fajna.
Ej, nie wejdziemy tu.
Ja, ja mam im ochotę zajebać.
No ja ci zaraz nie zajebę kondomie.
Ej, gaz widzimy, ej, ej, gaz.
Gdzie?
Fuck!
O ciul!
Tu, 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 tu na górę, tu, tędy wejdziemy.
Spierdzielaj stąd.
Ej, tędy musimy już wejść.
My tu nie wejdziemy.
Ja jestem na górze już prawie, ej.
Tędy. Giczu!
Nie widzę was.
Dawaj, dawaj! Ta woda spowalnia wszystko, nie?
No.
Ach, tam wy jesteście, kurwa.
O. Widzisz nas?
Nie, nie widzę was, ale widzę gaz.
Czekaj, tu trzeba być. Tu jest!
Biegniemy?
Dawaj! Nie spadłem!
Kurwa, co oni robią, ej?
Spadłem z góry!
Dobra, dawaj jeszcze raz.
Gaz mnie goni, stary, to jest walka o przetrwanie.
<laughs>
Dobra, ej, musimy...
Nie mam więc.
Jakby tu wejść teraz?
Jak cię gaz goni?
Tu gdzieś na pewno.
Ej, no nie wejdziemy, nie?
Kobieto, rusz dupę, bo będzie źle.
A, spadłam?
Jestem na F siedem.
Nie, nie spadłam.
Dobra, <laughs> oni, oni zginą, pierdolę to, słuchajcie, pierdolę to, ja tutaj I am survivor.
Czekaj.
Suń się, nie!
Ej, widziałem jakiegoś gościa.
Dobra, dawaj.
Ej, bądźcie be quiet, please, przez chwilę.
To ja mam inny pomysł, dawaj za mną.
Ej, be quiet, please, przez chwilę.
Dawaj na dół i za mną.
Nie, nie, wejdź znów tu na górę.
Zabiłem gościa.
O, nice, nice, deejay. <clears throat> Gdzie ty jesteś, Giczu? Nie uciekaj, ale...
Ja uciekłem od ciebie. Zostawiłem cię.
To spadaj, to biegnę do Daniela.
A, ten koleś nic nie miał. O kurwa.
No tam musisz zeskoczyć na dół.
Nie, bo weszłam na górę, ty też możesz wejść na górę.
No ja wejdę inaczej, spokojnie.
No to kurde, szybciej by...
O, leci zrzut. Gdzie wy jesteście, kur...
<laughs> No ja Giczu zgubiłam! Uciekł mnie.
Ja pierdolę, nie.
<laughs>
To ja w nich nie wierzę.
Ja już będę na górze zaraz.
No, no to... Mojeny.
Bo tu jest normalne wejście, wiesz? <laughs> Takie z zbędnego łażenia.
To... To jak coś, to biegnij na S, bo ja biegnę na S.
No i...
Więc chodź, poczekam.
Ja was nie widzę, w chuj, ja jestem na górze, ja nie wiem, na którą wy górę wchodzicie.
Nie, nie, nie mogę powiedzieć w krzakach.
Chyba góry
<laughs> Na taką...
Ja tam biegnę do ciebie, gdzie byłaś wcześniej, wiesz?
pomyliliście.
No to... Ojej, dobra, no to biegnij.
Tylko na górze.
No.
Macie trzydzieści sekund, łebki.
<laughs>
Dobra, cicho, nie stresuj mnie.
G siedem ja już jestem.
O, widzę cię, idę, dawaj, lecimy.
F trzy. Gdzie ty jesteś?
Leć szybko, biegnij, nie patrz dziołcha za siebie, tylko biegnij.
<laughs>
Ciu!
Ciul, strzelają.
O fuck!
O chuj.
Strzelają! Biegniemy, biegniemy, nie, dawaj, nie.
Słyszałem to, gdzie oni strzelają? Dawaj, ich poskromię zaraz łukiem.
Nie wiem, kurwa.
Przed siebie.
Gaz, gaz, biegnij!
Gdzie oni są? Kurde.
Zaraz...
Gdzie jest safe arena?
Ej, <laughs> no, jeszcze, jeszcze chwilę przed nami.
O.
Ja pierdzielę, biegnij dziołcha, bo nie zdążymy.
Nie wiem, nie wiem, czy tam ktoś jest.
Ja pierdzielę, dobra. Boże, weź mnie nie strasz. Ja zaraz palnę w łeb.
<laughs> Lubię strzelać z łuku.
Ja jestem po drugiej stronie góry jak coś, nie? Tak na, na, na końcu.
Mm.
Tak daleko jesteś.
Na tym skrawku. No nie wiem, gdzie wy jesteście, no.
Dobra, poczekaj.
Stary, ta góra jest milion kilometrów ode mnie.
Ja pierdzielę.
Nie, no nie przesadzaj, dawaj, jest przed nami.
A gaz się rozprzestrzenia.
Strzeliłem łukiem w nią, stary.
Gaz się rozprzestrzenia, łebki.
Goni nas.
Ale my już jesteśmy w, w safe.
<gasps> Ten gaz nas goni, pierdolę.
My jesteśmy już safe! Spokojnie!
Ej, biegnijcie w moją stronę na tą drugą stronę
Tak?
Ej, no bieg...
góry.
Bo ja nie patrzyłem na mapę od początku gry, to nie wiem, gdzie jest safe.
Ej, ale gó... ale... Druga góra, no to... Znaczy druga strona to gdzie niby? Tak bardziej się określ.
No, tam gdzie jest safe area.
Mam pomysł, mam pomysł.
Kurwa, widzę kogoś!
Ojej. Będziesz bezpieczny, to powiedz.
Gdzie mamy biec teraz? Nie wiem.
Czekaj, bo on, on walczy o przetrwanie. <laughs>
No nie, bo ktoś tu do mnie strzela.
No proszę.
No to jak będziesz taki bezpieczny na sto procent, to powiedz mi, to zaraz coś...
No chodźcie go zabić, idźcie na środek tej góry.
Boże!
Idźcie na środek góry, bo tam koleś jest.
No biegniemy!
I on tu do mnie celuje.
Yy, tak, Giczu, mamy kolejną przeszkodę.
Biegnę.
<laughs>
Biegniemy na nią, patrz. Tutaj.
Tak też pomyślałam. Trochę to płasko.
Ty to jednak inteligentna dziewczyna jesteś.
No ja wiem.
Nie wiem, ten koleś chyba dostał.
Czasami myślę. <clears throat> Ale co, ale trochę to płasko, nie uważasz? Zaraz pewnie się gdzieś zatrzymamy.
No.
Czy wy idziecie w tą moją stronę, czy nie?
Lód! Tak, zależy gdzie. Dobra, Giczu, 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 stój, stój,
Jezus, nie stresuj nas.
Nie stresuję,
stój.
Boże, ten gaz wyglądał ohydnie.
tylko kurwa mam jakiegoś gościa na środku góry.
Okej, zróbmy tak. Okej, poczekaj, poczekaj, Giczu, stój.
Tu czy tu?
Eee, ZiZeJ, wpisz w...
To ja.
E, jak wpiszesz czat na Enteru, jak weźmiesz ten taki... Tą, ten krz, <laughs> tą krzywą linię, <laughs> jak to się nazywa, i wpiszesz location.
O ciul, prawie trafię.
Flash?
Location.
Idziecie czy nie?
No słyszysz? Mówię ci, co masz robić.
X tysiąc dziewięćdziesiąt siedem, sześćset czterdzieści, Y dwieście osiemdziesiąt sześć, dwieście pięćdziesiąt.
tysiąc dziewięćset. <clears throat> Okej, um, no tysiąc dziewięćdziesiąt.
tysiąc dziewięćdziesiąt.
E, o Boże.
Ej, on do mnie idzie.
Chyba będzie w tom, ale nie jestem pewna. Ty jesteś na E, siedem F?
Nie ma kurwa biegania.
Ej, ej, tam jest, ej, tam jest lód!
Tam, tam coś leży. Tam jest zrzut!
Ej, szybko!
Pizgaj ten zrzut po ryju.
Ej, poczekaj, bo bombowce gdzieś lecą. Dobra, never mind. Pewnie jest pusty, no ale dobra, próbuj. Próbuj. Czy ja mam próbować?
I on miał A R-kę.
Dobra, szukaj szczęścia.
No.
Jest tam coś?
Nie, czekaj, bo kurwa nie miałem otworzyć. Yy, shotgun i kamizelka.
No co, daj mi kamizelkę, a ty weź shotguna.
Nie, plecak. Plecak jest, nie kamizelka.
Wziąłeś wszystko? Co za...
Kurwa.
No bo kamiz... Ten, plecak tylko jest, wiesz? Nie kamizelka, pomyliłem się.
A. A, no dobra.
Ja muszę sobie zwolnić miejsce, bo ja tutaj
<clears throat>
Ale shotgun i tak jest bezużyteczny, bo nie mam naboi.
mam...
Aha, no to sobie też...
Ale mam już plecaczek, to już coś.
Oj,
Dobra,
Czy on nie miał
nie dopisałam.
gdzie jest pa- Ty, Pawlik, jesteś gdzieś na górze jakiejś, czy co?
amunicji? No jestem na krańcu.
Yy, na krańcu?
No tak, ja jestem na F siedem. Nie, G siedem, przepraszam.
No my też jesteśmy G siedem.
No.
G to jest na E. Tutaj, w tą stronę, Giczu.
Ja was nadal nie widzę, luje. Nie wiem, gdzie wyście jesteś.
No dobrze, już biegniemy. Giczu! Gdzie jesteś?
Biegnę.
Boże, ty to zawsze mi się gubisz.
Wy się zgubiliście w ogóle.
Biegnę, biegnę.
Lepiej się pospieszcie, bo gaz się rozpyla.
No biegnę, biegnę.
Jesus, ja już dwie osoby tutaj zdążyłem zaciulać.
No, a ja pilnuję Gicza, więc wiesz.
Aha, ty mnie.
<laughs>
Wy jesteście na tej górze w ogóle, czy nie?
No tak, próbujemy wejść.
Wbiegamy do ciebie chyba.
No.
Wejść.
No to kurde wbiec.
Aha.
No.
Gdzie jest
Okej,
Spoko.
Pawlak?
jesteśmy na górze.
Pawlak, szczel.
Słyszałeś?
Nie.
Nie!
<laughs> My na... Kurde, Giczu głąbie, my nadal jesteśmy na F.
<laughs> Zaraz zginiecie, kurwa.
Gdzie ty jesteś?
Biegniemy, biegniemy do ciebie tam gdzieś, tam gdzieś ten, no.
A tam.
G siedem jestem.
Pa Pawlik, szczel.
Nie strzelaj, nie marnuj ma, ba, la, maboi.
Spoko. Spoko, spoko.
Mówię ci, że on jest przed nami. Ogólnie rzuciłabym ci smoka, ale jednak nie.
Nie wiem, w której strony w ogóle, w ogóle biegniecie.
Z E, W biegniemy.
Z W? To przede mną.
No już biegniemy do ciebie, już widziałem twoją strzałkę chyba. Przez chwilkę.
Powiedziałeś, że jesteś na G, no to biegniemy w twoją stronę.
Ja was nie widzę.
No poczekaj, jeny.
Nadal safe area jest w mojej strefie, na której ja jestem, więc tak trochę zastanawiająco.
No się ciesz.
Ej, no to dobrze jesteśmy, no bo tamten już ten.
Ale ja was nadal nie widzę.
No poczekaj, zaraz mnie zobaczysz.
Z której strony góry? Od dołu na mapie, od góry, od prawej?
O, lód tu leży.
To nie wiem, kurwa, nie dogadam się z nimi, no to jest to, jest to, kurwa, moi drodzy. Jak się zgubisz w tej grze, to szukaj, szukaj ze świecą i nie wiesz, gdzie panie łopanie.
Szczukej, szczukej.
Wow.
Ale widzicie, no Pawlik jest koksem, chociaż w tej grze co, coś tam zabija i, i w ogóle.
Oj, ej, ja nie chcę. Nie chcę tego. Ale dziękuję.
No.
Widzę go tam śmieci.
Ej, no, jest, jest, widzimy cię, mamy cię.
Gdzie? Kurwa, gdzie?
<laughs>
A tam! <laughs> Ja pierdolę, pół godziny po górze biegnął. Wypierdalaj stąd, bo was porozstrzelam, kurwa. <laughs> Wypierdalaj, kurwa.
O, lód tu leży.
Bo ty, kurwa, wydupiaj stąd. Wypierdalaj.
Boże, nie strasz człowieku. To s...
Bierzcie tutaj, coś zostawiłem, nie wiem co tu jest. No nie strzelaj do mnie z łuku.
No nie zbieraj tam tego!
<laughs> Nie ma broni.
Ej, kto mi to zabrał?
Koniec broni. Nie ma broni, wy będziecie biedni i zginiecie.
Pamiętaj, że mam pistolet.
Wszyscy już giniecie.
A, to tu jest taka kampa, pozdro sześćset. <clears throat>
No, <laughs> brawo!
Domek sobie.
Chodź, zrobię, patrz. A, nie, wcisnąłbym, wcisnąłbym F osiem, ale...
Okej, brońcie mnie. Ej, brońcie mnie, ja sobie poleżę.
O, ona się kładzie, gicz. No ja nie wiem, jest to widać.
Chyba ją piznę zaraz w czat.
No chyba ją w czerep trzeba.
<laughs> Tak ktoś zaj...
Kurwa, ja z łukiem jak jakiś.
Dobra, to ja sobie przerobię czapki na...
Zarąbisty z tobą?
zeszreduję i sobie stworzę crafting i field gauze.
<clears throat> No właśnie, ja też to właśnie robię. Przydałoby się podropać parę rzeczy.
Ej, zrzut leci.
Kurde, nie to dropnęłam. To patrz, gdzie leci.
Leci, leci zrzut, ale no to czekaj. Ale nie wiem, gdzie on wyląduje.
<clears throat> Mam siedemnaście bandaży.
W ogóle będziemy musieli zbiec z tej góry, tak by the way, nie? Ej, leci zrzut, ale
Na pewno?
Tam se zbieg.
on daleko od nas, daleko od nas.
Daleko? No to nie, to nie ma co.
Daleko od nas. No i zobaczcie. Strefa się zmniejsza. Zaraz będzie niezła sieka.
Ogólnie to dałbyś na serio jakieś naboje, nie?
Chyba ty.
Nie obraziłabym się, naprawdę.
Jakie naboje?
Do shotguna, no, możesz dać.
Nie, no jakieś...
Nie mam.
E, czekaj. Tu mam...
Ale ja mam wszystkie naboje dla siebie.
dziewięć, dziewięć milimetrów.
To nawet takich nie mam.
Kurde. Jak ty zbie... Ej! Gra mi się zacięła.
No.
Ej, mi też.
Mi też.
Co jest, kurwa? No nie mów.
Nie.
Nie, no w trakcie...
Ja dupcę.
Ja. Padła gra chyba, moi drodzy. Chyba padła gra. To tyle z odcinka, ale no wiecie, jak wygląda H jeden Z jeden. No nie wiem, jak, jak bardzo byśmy przetrwali, ale... Ale no. No to cóż, to w takim razie będzie na tyle. No bo jak widzicie, nie można zrobić nic. Nic klikam, nic nie ma. Stoję w miejscu. Dupa. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej H jeden Z jeden, zostawcie lajkacza. Standardowo. Komentarz jakiś miły może też. No i dziękuję mojej ekipie za to, że była ze mną. Niestety Hanys i Mikołaj zginęli. Tak bywa. Ale my z Natalią Giczem trzymaliśmy się dzielnie. Także, jak będziecie chcieli, to widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, cześć. Pa, pa.
Pa.